Jeśli chcesz odwiedzić ciekawe miejsce spędzając urlop nad polskim morzem, zapraszam do starej wsi rybackiej Łącko, której początki sięgają 1317 roku. Łącko położone jest niedaleko od Jarosławca i Morza Bałtyckiego na południowym brzegu jeziora Wicko. Odległość od Darłowa 23 km, od Ustki 26, a od Jarosławca jest około 7 km, dlatego dotrzecie tu z łatwością autem, rowerem czy nawet pieszo. Wieś ta leży w obrębie krainy w kratę i nosi miano jednej z 10 najciekawszych wsi w Polsce. Samo uznanie jej w pierwszej dziesiątce świadczy o tym, że jest tam coś szczególnego i niepowtarzalnego, co koniecznie trzeba zobaczyć. Najlepiej dotrzeć pod kościół w Łącku i zacząć spacer przy czterech dębach pokoju posadzonych przez mieszkańców na cześć zakończenia wojny francusko-pruskiej 1870-71. Następnie poruszamy się w kierunku wyznaczonym przez znaki informacyjne. Na tabliczkach umieszczono szczegółowe opisy. Miejscowość charakteryzuje się niepowtarzalną zabudową. Do dziś zachowano w oryginale wiejskie domy budowane z drewnianych bel malowanych na czarno, a wypełnienie na biało, tworząc kontrastowy wzór kraty. Warto dodać, że wypełnienie stanowiła plecionka z łozy lub trzciny, na którą narzucano glinę. Zobaczycie to na własne oczy, przemierzając trasę Szachulca i legend. Wieś ta należała do książąt pomorskich. W Łącku według przekazów przez kilka lat mieszkał przyszły książę Bogusław X, żyjący w latach 1454 do 1523. Jak głosi podanie, Bogusław został wyrzucony z zamku w Darłowie przez swoją matkę. Opiekę nad nim sprawował chłop Hans Lange. W miejscu, w którym zamieszkał, znajduje się do dziś pamiątkowa tablica, która opowie Wam coś więcej. W samym centrum wsi znajduje się zabytkowy kościół z XV wieku pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny. Co niedzielę odprawiana jest tu msza o godzinie 9 rano. Wystrój kościoła jest skromny, a wyposażenie zapewne pamięta jeszcze dawnych przodków. Ta prostota pozwala na głębokie przeżycie modlitwy niczym nierozproszonej. Do zabytków przykościelnych należała gotycka ceglana brama przykościelna, która w 2022 roku uległa niestety zniszczeniu w wyniku silnych wiatrów. Więcej o zabytkach przykościelnych przeczytamy na tablicy informacyjnej podczas spaceru trasą szachulcową. Na rozdrożu dróg stoi cudna kapliczka z figurką serca Pana Jezusa.
Oczywiście po edukacyjnym spacerze udajemy się na chwilę relaksu nad tutejsze jezioro Wicko. To zaledwie 10 minut spacerem od centrum wsi, niecały kilometr, a z Jarosławca możemy zrobić sobie przejażdżkę wakacyjnym busikiem. Tu czeka na nas pomost widokowy, pole biwakowe, leżaczki, wiaty biesiadne, miejsce na ognisko, toaleta, miniserwis rowerowy. Ogólnie fajne miejsce. Wzdłuż linii brzegowej jeziora biegnie ścieżka spacerowo-rowerowa, którą dotrzemy do nadmorskiego kurortu Jarosławca. Lustro wody jeziora to około 1000 hektarów powierzchni. Maksymalna głębokość 6 metrów, a średnia to 2 metry. Maksymalna szerokość niewiele ponad 3,5 km, natomiast długość jeziora 5 km. Po jeziorze można żeglować, a przy pomoście w Łącku jest możliwość cumowania łodzi. Na jeziorze można wędkować. Atrakcją dodatkową są coroczne zjazdy grup rekonstrukcji historycznych XVII wieku i pokazy bitew. Serdecznie zapraszamy! We wsi znajduje się plac zabaw dla dzieci, sklep spożywczy, trawiaste boisko, na którym organizowane są także wydarzenia kulturalne, na przykład kino na leżakach.
Dzięki, Sabine. Coś dzieje się daleko.
Przez miejscowość przebiega międzynarodowa trasa rowerowa R10 Eurovelo dookoła Morza Bałtyckiego. Można zrobić chwilę postoju pod naszymi wiatami rowerowymi. Warto wspomnieć też o wspaniałej florze i faunie okolicy. Łącko leży na obszarze chronionego krajobrazu pas pobrzeża na zachód od Ustki. Charakteryzuje się bogatą florą i fauną. Czyste, wilgotne powietrze sprzyja rozwojowi roślin lubiących wodę. Bujnie kwitną ogródkowe hortensje, a łąki mienią się makami, chabrami i rumiankami. Wokół jeziora roślinność typowo bagienna. W wiosce wokół kościoła rosną lipowe pomniki przyrody, bardzo stare i grubaśne, nawet w obwodzie prawie do 600 centymetrów. Cztery dęby pokoju to duma wsi. W drzewostanie przeważają różnej odmiany wierzby, długimi warkoczami zdobią ogrody. Hiszpania ma swoje Las Palmas, a nasze Łącko można nazwać Las Wierzbas. <laughs> Mieszkańcy Łącka trudnią się głównie rolnictwem, rybołówstwem i obsługą ruchu turystycznego. Prowadzą hodowlę domowych zwierząt. Nie brak też jest dzikiej zwierzyny i ptactwa. Baza hotelowa prowadzona w gospodarstwach agroturystycznych, na kampingach, w pensjonatach zadowoli wszystkich spragnionych doznań historycznych i przyrodniczych. Dlatego też koniecznie zapisz Łącko, województwo zachodniopomorskie w gminie Postomino w swojej bazie ciekawych miejsc do odwiedzenia. Ja proszę o subskrypcję i łapkę w górę za przygotowany materiał. Czekamy na Ciebie.